Hej ludziska, w poradniku jak zdobyć żółwia oblężniczego, czyli nowego mounta w Guild Wars 2, dodanego w dodatku End of Dragons. Zanim zaczniemy, poradnik ten będzie posiadał spoilery, jak wyglądają mapy oraz różne wydarzenia, więc oglądasz na własne ryzyko. Dobrze, zatem chcesz zdobyć żółwia. Pierwsze co, to znajdź achievement Stomping Around. To on odpowiada za nowego wierzchowca. Przypiąłeś go? No to świetnie. Twoim pierwszym zadaniem będzie zrobić meta event na mapie Dragon's End, czyli tej ostatniej EODA. Niestety na dzień nagrywania tego filmu, czyli 4 marca, ta meta jest dosyć trudna. Co za tym idzie, możesz mieć masę prób do tej właściwej, w której go zrobisz. Po zrobieniu mety dostajecie jajko żółwia, które będzie potrzebne wam w dalszej części naszej wyprawy ku mountowi. Po zdobyciu jajka wybierasz się do Arborstone'a, do pani o imieniu Rota. Tam możesz zacząć tak oficjalnie już achievement. By zrobić to osiągnięcie, musisz kupić jedzenie od małego robocika. Będziesz potrzebować 250 kale leaf, 250 head of lettuce, 150 karotów oraz 250 strawberry. Podczas kupowania tych posiłków żółw będzie powoli rósł, stając się coraz bardziej dojrzałym. Wszystko to możesz na spokojnie kupić na trading poście czy wydobyć na wielu mapach. Po zakupie wszystkich przedmiotów wróć do Roty. Teraz sprawimy, że żółw będzie silniejszy. Jest to bardzo podobny achievement do poprzedniego. Podchodzicie do robota i kupujecie jedzenie z ryb, które możecie wyłowić lub kupić. Musicie posiadać 100 sztuk Fine Fish Fillet, 50 Fabulous Filletów, 10 Flavorful Fish Fillet oraz 5 Fantastic Fish Fillet. Po zakupie przedmiotów wracasz do Roty, by oddać achievement. Teraz będziemy musieli ubrać naszego żółwia w zbroję oraz broń i to otwiera kolejne mini osiągnięcie. Tutaj już będzie trzeba polatać trochę po bossach oraz mapach. Musicie się przygotować na pobawienie się nowym contentem w mniejszym lub większym stopniu, zależy ile będziecie mieli szczęścia. Luxon Tools zdobywacie poprzez pokonanie Jade Mawa na mapie Dragon's End. By pokonać tego bossa, musicie zabijać mobki i macki, by zdobyć kryształy. Potem biegniecie z nimi do AOE, by Jade Maw, strzelając do was promieniem, go naładował. Naładowanym kryształem rzucacie w bossa. Co jakiś czas trzeba będzie też zabijać pomniejsze mobki, by móc bić bossa dalej, ponieważ one będą hamować ten proces. Turret Plans kupicie w Kaineng City w strefie Jade Botów. Tam u Elory jest on do kupienia za 16 golda i 7000 karmy. Jeżeli raz zrobiliście serduszko, nie musicie robić go ponownie. Wystarczy podejść i otworzyć sklep.
Turret Power Unit jest to przedmiot wylatujący z meta wydarzenia na mapie Seitung Province. Nie ma do tej mety jeszcze żadnego timera, więc będziecie musieli sami poszukać ją w LFG. Jeżeli jesteście w tym momencie, co znaczy, że zrobiliście poprzednią metę, uwierzcie, ta jest o wiele prostsza, wchodzicie, zabijacie, wychodzicie, wszystko pięknie i przyjemnie. Aleola Oil zdobywany w Echo Worlds Wilds na dalekim południu na punkcie Forever Tree. Ja je zrobiłem podczas meta wydarzenia, nie wiem, czy pojawia się ono co jakiś czas, czy tylko wtedy. Polega ono na dostarczeniu specjalnych kuli do NPC, oczywiście z tych mniejszych drzewek pobieramy te kulki. Całość utrudnia to, że dookoła są robaki chcące ukraść nam nasz przedmiot. Po zrobieniu eventu dostaniecie rzekomy olej. Deluxe Leather Setting jest do zdobycia po zabiciu Lewiatana, który występuje na dwóch mapach, albo na Seitung, albo na Kaineng. Wybór należy do Was. By go zabić, trzeba dać się zjeść, by w jego paszczy rozwalić specjalne punkty, a następnie język. To powinno obniżyć jego tarczę, gdy was wypluje. Dobrym sposobem też jest bomba na łodzi, która powinna dać podobny efekt, jednak i tak, i tak radziłbym dać się zjeść. Thruster Plans możecie kupić w Echo Worlds na północnym serduszku zaraz obok waypointa. Tak samo jak w przypadku Kaineng, jeżeli zrobiliście raz już to serce, nie musicie robić go ponownie. Kupujecie tam plansy za 16 golda oraz 7000 karmy. Thruster Control Unit jest nawet prosty do zdobycia pod warunkiem, że macie drużynę, ponieważ zdobywamy go po pokonaniu Lee, czyli nowego bossa Strike Misji o nazwie Kaineng Overlook. Saddle Color Selection jest do kupienia u naszego znajomego robocika za 25 flaszek niezidentyfikowanego koloru. Możecie je zdobyć z Trading Posta czy na przykład z PvP. Wybór już należy do Was. Po tym wszystkim wracacie do roty i voila! Macie żółwia. Możecie nim teraz spokojnie biegać po mapach z przyjaciółmi, strzelając do różnych przechodniów oraz do różnych potworów. Wszystko to, co wam w duszy gra. Dodatkowo chciałbym trochę porozmawiać o masterkach, które są związane z żółwiem, ponieważ pierwsza daje boosta 50% życia dla waszego mounta, druga uczy, jak zwiększyć szybkość ładowania pocisków po ataku kierowcy, czyli tym slamie. Trzecia to nauka, jak najlepiej podlatywać żółwiem, czyli prawdopodobnie większy boost do lotu. Czwarta to umiejętność zmieniania obrażeń żółwia, szybsze ładowanie amunicji, czyli jeżeli dostajecie obrażenia, wasz działonowy dostaje szybciej amunicję. Piąta i ostatnia odpowiada za dzielenie się życiem żółwia z innymi waszymi mountami. Mam nadzieję, że ten poradnik pomoże wam w zdobyciu waszego żółwia oblężniczego i sprawi, że będzie ta wędrówka choć trochę przyjemniejsza. Jeżeli podoba wam się to, co robię, dajcie łapkę w górę oraz suba, by być na bieżąco z nowymi filmami. Zapraszam także do mojej gildii Kroniki Poszukiwaczy, gdzie nauczymy nowych graczy co i jak, jak i miło spędzimy czas z tymi już więcej wiedzącymi. Piszcie w mailu w grze. Mówi do was Sizu, hej!